Хочу сказать, что специальная военная операция.
Dokładnie przed rokiem, 24 lutego o 4 nad ranem Rosja zaatakowała Ukrainę.
Очень страшно, очень страшно. Путин скотина.
Rosyjscy żołnierze od początku dopuszczali się zbrodni wojennych, ostrzeliwali obiekty cywilne, w tym szkoły i szpitale, bestialsko torturowali żołnierzy i mieszkańców. Nierzadko zdarzały się gwałty i grabieże.
Щоб не попала. Ви не представляєте, настільки страшно.
W tej nieludzkiej agresji zginęły dziesiątki tysięcy cywilów. Miliony kobiet i dzieci, uciekając przed wojennym piekłem, zaczęły przekraczać polską granicę. Jednym z pierwszych punktów doraźnej pomocy był Przemyśl. To właśnie tam ruszyło wiele konwojów humanitarnych z wolontariuszami i darami, także z Piły.
To był taki odruch serca od mieszkańców.
Dzisiaj trudno nawet zliczyć, ile ton darów pojechało wtedy z naszego miasta na granicę.
Pamiętam dokładnie, jak autokar miał wyjeżdżać za tam załóżmy 2 godziny czy 3 była zbiórka i był jeden kartonik na hali tutaj na holu głównym uczelni, a za chwilę, za 2 godziny już nie było miejsca, gdzie tego stawiać.
W pospolitym ruszeniu na UAM przyjeżdżało coraz więcej osób.
Były osoby, które pomagały w sortowaniu, w układaniu, w oklejaniu, w pakowaniu. Byli wolontariusze, którzy mogli pojechać tam. Były osoby, które tworzyły grafiki, odbierały telefony, koordynowały tych wolontariuszy.
Pomoc była potrzebna także tu na miejscu. Humanitarnymi konwojami, pociągami czy na własną rękę uchodźcy coraz liczniej docierali także do Piły.
Dla miejscowości Piła przyjazd prawie że w jednym czasie 4,5 tysiąca uchodźców to było wyzwanie. Tu trzeba było przygotować wszystko, od miejsc noclegowych, od zaopatrzenia, od tych darów, które trzeba było im przekazywać.
W czym pomagali wolontariusze. Rozdawano żywność, ubrania i wszystko to, co niezbędne. Dary pochodziły od mieszkańców, ale także wielu firm czy nawet miast partnerskich. Część uchodźców chciała zostać w Pile, część była tu na chwilę lub od razu jechała dalej. Aby koordynować oddolną pomoc, powstała grupa Pilanie Ukrainie.
Od samego początku była taką formą, takim kablem, który łączył ludzi, którzy chcą pomagać, z tymi, którzy tej pomocy potrzebują. I w zasadzie my uważałyśmy, że to się skończy w ciągu miesiąca, dwóch i że my swoją rolę odegramy w momencie, kiedy wejdzie pomoc systemowa, rządowa.
Grupa jest jednak cały czas ważnym kanałem komunikacji. Tym bardziej, że rosyjska agresja nie ustaje, a do Polski nadal przybywają uchodźcy. To właśnie w Przemyślu spotkaliśmy 26-letniego niepełnosprawnego Anatolija, który ledwo co uszedł z życiem z Żytomierza.
Щоб на мирних людей нападали пропаганда.
Я дуже закликаю весь світ. Не будьте байдужими. Помагайте Україні чим можна.
Anatolij z Przemyśla trafił do Niemiec. Po półtorej miesiąca życia tam wrócił na Ukrainę. Jak mówi, tęsknił do swoich.
Мені друг на день народження зробив подарунок, те, що ми, як будемо казати, патріоти України.
W trakcie rozmowy z nim trudno było ukryć łzę.
Зараз, чесно, є трошки моменти, ну, страху, те, що, ну, і зараз дуже боюся, що може, не дай Бог, і знову війська, ну, наступити, але Житомирська область зараз вона трошки, ну, будемо казати, безпечна.
Ukraina wraz z Kijowem miała upaść w 3 dni. Pomimo ciężkiej zimy, ciągłego ostrzeliwania rakietami, dronami kamikadze miast i miasteczek, Ukraina broni się jednak nadal.
Dużo ludzi giną teraz, naszych chłopców. No, ciężka sytuacja. I każdy wie, że Ukraina переможе, ale chciałabym, żeby to wszystko stało szybciej.
Aby tak się stało, Ukraina potrzebuje pomocy militarnej i kolejnych dostaw uzbrojenia z Zachodu. Dziś wjechały tam pierwsze z podarowanych przez Polskę czołgów Leopard 2. Tej nowoczesnej broni walcząca armia ukraińska potrzebuje jednak znacznie więcej.
Potrzebujemy tej dalnej zbroi.
Aby pokonać i wyprzeć ze swojej ziemi rosyjskiego agresora.
Mężczyzny muszą to zrobić. <laughs> Oni nam obiecują, ZSU obiecuje, że będzie wszystko dobrze.
Слава Україні!
Слава Україні!
Дякую, дякую.